Asi ano.
Nasypaliśmy do tubki granule z suchym lodem i w tym zakryliśmy to, musieliśmy to później jako dociść i potem pod wpływem ciśnienia to wybuchiwało.
Nie wiedziałem, że wybuchnie. Myślałem, że to będzie jakieś wydawać dźwięki albo że się to będzie poruszać na stole.
Můžete, jo, zaberte, no. Tak zaberte, ne? Tak pořádně, tak předtím vám to padalo z ruky.
Do nauki trzeba się porządnie przyłożyć. Możliwości do wzięcia udziału w przeróżnych eksperymentach z zakresu przedmiotów matematyczno-przyrodniczych jest w Edubusie wiele. To bowiem swoiste laboratorium na kółkach.
My jsme polytechnická laboratoř, takže myšlenka je základní taková, že přijíždíme ke školám, dopoledne máme programy pro děti, odpoledne pro učitele. A je to o tom, že to není žádná fakticky přednáška nebo show, ale jsou to skutečně laborky, takže ty programy jsou sestavené tak, aby děti viděly pokusy, aby je sami i fakticky si zkusili a tím pádem vlastně se co nejvíce naučili. Tak je to kouzlo. Hele, zatleskejte jim, protože to jsou kouzelníci.
Przede wszystkim pracujemy tutaj z różnymi materiałami, na przykład z suchym lodem. Oczywiście jest to bezpieczne, nikomu się nic nie stanie, ale warto, żeby dzieci coś o tym wiedziały, żeby wiedzieli, co to jest, żeby na pewno zrozumieli, żeby nie pojawił się żaden problem. Dlatego przygotowaliśmy dla nich też materiały w języku polskim, żeby po polsku po prostu usłyszeli o tym, co się będzie działo, z czym będą pracować, jak to będzie wszystko wyglądać.
Oprócz suchego lodu, czyli zestalonego dwutlenku węgla, w Edubusie można poeksperymentować także z ciśnieniem, robotami czy drukarkami 3D. Podczas zajęć uczniowie rozwiązują dodatkowo zadania na ekranie tabletu lub klasycznie na papierze.
Dostaliśmy karty pracy i wpisywaliśmy, do czego się używa suchy lód, ile ma stopni i dzięki temu więcej jakby sobie myślę, że sobie więcej zapamiętamy.
Niektórzy boją się przedmiotów ścisłych. EDUbus ma za zadanie je odczarować.
Tutaj widzą, że jest to tak naprawdę coś praktycznego, że to jest coś, co dzieje się dookoła nas i że mogą zobaczyć to, że ta chemia i fizyka to jest naprawdę coś, co działa, a nie są to tylko jakieś cyferki na papierze.
Wczoraj były 4 szkoły zaolziańskie, dzisiaj są 3 szkoły zaolziańskie, no i jeszcze są 4 szkoły z czeskiego Cieszyna, w sensie czeskich podstawówek. Natomiast jutro przejeżdża autobus do Karwiny, gdzie z kolei będzie ta oferta dla karwińskich szkół.
Tak a podívejte se, jo? Teďka se s ním můžu hrát jak chci, jo, v tomto ohledu. Protože on je svázaný.
Jak widać, odkurzacza można używać na wiele sposobów. Aby na własnej skórze wypróbować jednego z tych bardziej niekonwencjonalnych, potrzebny był śmiałek.
Obawiałem się, dlatego że nigdy tego nie robiłem i myślałem i widziałem to, że to ktoś robił i było to takie Nieprzyjemnie.
Coś cię najbardziej zdziwiło, zaskoczyło, odkryłeś coś nowego?
Że ciśnienie atmosferyczne ma taką siłę i jako ciśnie na nas około 10 tysięcy kilogramów.
Dobrą zabawę mieli oczywiście uczniowie, ale najważniejszą grupą docelową całego projektu są jednak nauczyciele.
Może nie przemyci wszystkiego na lekcję, ale przemyci w sensie jakiegoś ognika, może jakieś kółka powstaną, może po prostu dzieci będą się domagały. Niemniej jednak zostanie to w tych dzieciach i zostanie to w tych nauczycielach i zobaczymy, czas pokaże, jak to zaowocuje.
Uczymy się przecież całe życie. Nauczyciel też się musi uczyć, też się musi kształcić i może też popatrzeć, jak inni robią te doświadczenia, żeby sam później mógł je z uczniami przeprowadzić. Ja też cały czas staram się jakieś doświadczenia na YouTubie czy na innych stronach znaleźć, a jak tak widzi to człowiek na żywo, to zawsze lepiej niż tam gdzieś na małym ekraniku.